Czy karty zniżkowe naprawdę działają? Pewnie, że tak. Sprawdźcie sami, co mówi obsługa i właściciele lokali.
Akceptujemy kartę Jastarni.
Akceptujemy kartę Jastarni.
Zuza Cafe. Akceptujemy kartę Jastrzębiego.
Akceptujemy kartę Dębki.
Akceptujemy kartę Władysławowo. Akceptujemy kartę Władysławowo. Zapraszamy.
Karty zniżkowe akceptuje już ponad pięćset miejsc.
Akceptujemy kartę Władysławowo. Zapraszamy.
Tu Bar na Molo, akceptujemy kartę Jastarnia, Jurata Hel.
Kolejowy objazd, akceptujemy kartę Sopot.
Z przyjemnością akceptujemy kartę Jastarnia.
Pan Ananas, zapraszam. Akceptuję kartę Dębki.
Akceptujemy kartę Dębki.
Karty zniżkowe obsługują coraz więcej miejscowości.
Cześć, akceptujemy kartę Jastarnia. Zapraszamy.
Akceptujemy kartę Hel Jastarnia, Jurata Władysławowo. Zapraszamy serdecznie.
Akceptujemy kartę Jastarnia.
Akceptujemy kartę Hel. Rejs na Hel, Kuter Magdalena, honorujemy kartę Jastarnia i kartę Hel.
Akceptujemy kartę Jastarnia.
Na naszej stronie sprawdzisz pełną listę miejsc ze zniżkami.
Skoki spadochronowe, loty widokowe, Skydive Hel. Akceptujemy kartę Jastarnia.
Cześć, tu Baltika, akceptujemy kartę Dębki.
Akceptujemy kartę Hel.
Kupując jedną, karty z innych miejscowości dostaniesz gratis.
Zabawki i pamiątki, akceptujemy kartę Dębki.
Spływy kajakowe po Horyzont. Akceptujemy kartę Dębki. Zapraszamy.
Wycieczki po Helu Meleksem, akceptuję kartę Hel.
Sprawdź sam, jak działają karty zniżkowe. Kup kartę online, pobierz aplikację Karty Plus i ciesz się tańszym urlopem.